Waldemar Gilas zasłynął jako jeden z najbardziej kontrowersyjnych uczestników ubiegłorocznej edycji Rolnik szuka żony. Największe wzburzenie wywołał, gdy skreślił piękną Ewę, którą zaprosił do swojego gospodarstwa. W licznych wywiadach rolnik nie szczędził swojej byłej kandydatce na żonę nieprzychylnych komentarzy. Mężczyzna ostatecznie związał się z Dorotą, którą odprawił wcześniej z kwitkiem. Dziś tworzą ze sobą szczęśliwy związek. Bawił się bez Doroty. Rolnik szybko się wytłumaczył. dziewiątego lutego w jednym z hoteli w Skarżysku Kamiennej odbyła się impreza ostatkowa, na której zagościło aż dwieście osób. Nie zabrakło na niej gwiazd popularnych programów telewizji polskiej. Za zaproszeniem tej ostatniej na balu zawitał również Waldemar, gwiazdor dziesiątej edycji rolniczego show. Rolnik radośnie pląsał na parkiecie i bawił się świetnie, choć u jego boku brakowało Doroty. Pomimo tego Waldemar nie narzekał na brak towarzystwa. Szybko jednak wytłumaczył się z nieobecności ukochanej. Cieszę się, że zostałem zaproszony przez moją koleżankę z programu Rolnik szuka żony, Elżbietę Czabator, na zakończenie karnawału do hotelu Promień w Skarżysku Kamiennej. Niestety moja partnerka ze względów rodzinno-zdrowotnych nie mogła tutaj dziś do nas dojechać, więc przyjechałem sam. Ubolewam nad tym strasznie, ale bawię się doskonale. Jest cudowna imprezka. Bardzo mi się tutaj podoba.